Łopatki, no, bo chwileczkę to potrwa. Zanim ja tam doskoczę. Ale tak jak mówię, jak już tym razem nie doskoczę, to... No. Dobra, więc robimy cut down i wracam do Was, jak tam doskoczę. No. <laughs> No okej, jestem na ostatniej. Jeżeli się teraz nie uda, to idę się ciąć normalnie. No, Boże. Tak, to był sekret. <laughs> To wszystko po to, że zrobiliśmy, żeby się dostać do sekretu. Chociaż nie tylko. Naboje, naboje. Wow. Tutaj źle. <laughs> Chociaż nie tylko, żeby się... To jest trzeci sekret, tak? Dobra, czyli już wiem, gdzie są wszystkie sekrety. Już pamiętam, haha. Oddawać apteczkę. A nie, są naboje. <laughs> Dobra, wiecie co ja sobie zapiszę tutaj? <laughs> Jak mi się w końcu udało tutaj doskoczyć. Boże, jak się cieszę. <laughs> A czuję, że się tam zrąbię po prostu prędzej czy później, więc no. Nie wiem, czy stąd bym nie mogła tak po prostu doskoczyć tam, czy muszę na linę wchodzić. Chyba bym mogła. A, chyba jednak nie. <laughs> Zabezpieczyli się przed tego typu rzeczami. No dobra, ale to już będzie prostsze. O, prostsze. <laughs> Ha, ha, ha. Ja. Prostsze. O Boże. <laughs> Normalnie się przypomina Tomb Raider 3 i te wszystkie moje zirytowania, jak nie mogłam gdzieś doskoczyć, czegoś zrobić, Boże. W Londynie zwłaszcza, o Boże, tam było straszne. <laughs> Szczerze mówiąc, zastanawiam się nad tym, jaki Tomb Raider nagram po skończeniu Tomb Raider 4. Co prawda bardzo daleko nam jeszcze do tego, ale zastanawiam się. Myślę, że już mam faworyta mojego. Być może zrobię głosowanie, a być może go nie zrobię. Zobaczymy, <laughs> jak to jeszcze wyjdzie wszystko. Natomiast ja mniej więcej już mam swojego faworyta. Grę, którą Tomb Raidera, którego ja bym chciała po prostu przejść jako następnego. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Okej. Tu jest właściwie będzie cała ogromna i długa droga do sekretu. Wow. <laughs> Było bardzo blisko. No ale cóż, my zdobywamy wszystkie sekrety, więc niestety musimy się namęczyć z tym sekretem.
A będzie to męcząca droga, naprawdę, więc jeżeli komuś się nie chce, to... No to nie wiem. Jeżeli ktoś nie ma tak źle w głowie jak ja i nie zakłada sobie takiego dziwnego, nie wiem, dziwnego zadania zdobycia wszystkich sekretów w Tomb Raider 4, to nie <laughs> polecam. Ogólnie nie polecam po prostu. Ta dźwignia, która nas zrzuciła jednocześnie w dół, uruchomiła nam tak jakby platformę, dzięki której będziemy mogli naszą piękną rączkę, dokładnie tę platformę. Nie wiem, czy tu czegoś nie było po drodze. Nie. Będziemy mogli naszą piękną rączkę tutaj wsadzić, jak zwykle. I tym razem będziemy mieli torch. I cóż poczynimy z tą torch? Musimy ją zrzucić po pierwsze. Tylko ja tutaj zapiszę grę, żeby ona mi nie spadła gdzieś w dziwne miejsce. Okej. Dobra, mam nadzieję... Szczerze mówiąc, to jej nie widzę w tym momencie, ale mam nadzieję, że ona upadła gdzieś tak, tak, że będę ją w stanie znaleźć. Okej. No i teraz musimy zejść tam na dół. Chcąc, nie chcąc. Ponieważ jak każda szanująca się pochodnia, ta będzie musiała zostać zapalona. Tylko żebyście mi powiedzieli teraz, gdzie ona jest. Nie, nie użyję flary. No dobra, tego się właśnie bałam, że ona gdzieś spadnie, tak że ją będę szukać teraz. O my g. Nie no. No nie żartujcie sobie ze mnie. Dobra, wczytamy grę. Po prostu będę patrzeć, gdzie ona leci. I nie wiem. Wow, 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 koleżanko. Koleżanko. <laughs> Tego nie było w planach. Okej, dobra, widzę, gdzie poleciała. O, rany. No i to wszystko tylko dla sekretu. <laughs> Chyba jeden z najgorszych sekretów w Tomb Raider 4. Najbardziej wymagających. By się doń dostać. Tu nic nie było chyba już. Dobra, śmigamy w takim razie z tym do tego. Jeżeli się zastanawialiście, po co nam właśnie tutaj ten znicz <laughs> olimpijski, no to właśnie po to. Ja nie wiem, czy się od niego nie zapalę. Chyba nie, bo skakałam przez niego, więc podejrzewam, że nie. Okej.
Dobra. I teraz musimy nim sobie zapalić dwie pochodnie. Nie z tej strony, tylko z tej strony. <laughs> Pochodnia ein. Właściwie eins. <laughs> Und pochodnia zwei. O, dobra. Trochę z dala od tego zapaliłaś, ale okej. Okej, otwierają nam się tutaj takie tajemnicze wrota do Hogwartu. <laughs> Nie wiem, czy ta pochodnia nam jeszcze będzie potrzebna. Wow! Hello! Tego nie było w planach. <laughs> Dobra, damy sobie spokój z tą pochodnią, bo za chwilę... Oh no! <laughs> No tak, to jest to. Okej, no i jeżeli nie macie ochoty zdobywać tego sekretu, to jeżeli nie jesteście tak szaleni i zdesperowani jak ja, to polecam wam po prostu już zajść sobie, bo ten sekret jest zaliczony, więc... Natomiast jeżeli jesteście tak zdesperowani jak ja, no to powodzenia. Bo musimy w ten sposób przebiec przez to. <laughs> Ej, ale to było dobre, musicie przyznać. <laughs> Czekajcie. Chwila, może tutaj weźmiemy w takim razie stąd, tak żeby nie spadać już z tą pochodnią. Przyda nam się trochę więcej życia tutaj. W takim układzie. <laughs> To było dobre. Okej. Zapiszemy grę. I cóż, śmigamy w takim razie, tak? No nie no! Mamo! <laughs> Tak, chwilę tutaj spędzimy. Oczywiste. Dlaczego ja... Jezu, jeszcze mi alt nie zadziałał, no. Tak, wiem, że baletnicy krzywa spódnica zawadza, ale... No! Boże, udało się. Okej, i jeżeli będziecie uchachani, och super, po prostu dostałem się do sekretu, jest ekstra, jestem wspaniały i w ogóle sexy i piękny. No to niestety, ale tutaj po podejściu do jednego z filarów uruchamiają nam się skarabeusze. Właśnie, po podejściu do jakiegokolwiek pilaru, tak naprawdę nie do jednego <laughs> nawet, tylko do jakiegokolwiek pilaru uruchamiają nam się, że tak powiem, skarabeusze. A skarabeusze to są wredne istoty i nam bardzo, bardzo szybko zjadają energię, więc no ja radzę raczej no, postarać się, żeby jakoś, nie wiem, prawdopodobnie i tak będę musiała użyć znowu tej apteczki. No Jezus, jaka ty jesteś głupia! Boże!
Ta, no. Więc tak czy siak, niestety, no tak jak mówiłam, warto sobie oszczędzać apteczki, bo no, pojawią się wkrótce i to jeszcze jest nic. Wkrótce pojawią się levele, których naprawdę te apteczki będą niezbędne. Wiecie co, może ja sobie najpierw tutaj podejdę, bo to mi się wydaje najciężej. No, Jezus, jaka ty jesteś durna. Boże, Boże, Boże. <laughs> Jezus, jak one strasznie szybko zjadają tę energię. Kurde, są skarabeusze, a zjadają jakby to było, nie wiem jaki bydlak jakby to był. Wow, jeszcze mi na łeb lecą, super. Nie. Nie, zje mnie. Nie! Jezus, no. <laughs> Dobra, wezmę dużą apteczkę, już trudno. No dobra, akurat mi się tę apteczkę, którą tam zdobędę, akurat zużyję. Jest trudno. No, trochę tak, jakbym w ogóle nie zdobyła w tym momencie tej apteczki, no ale okej. Jezus, jaki ty masz problem, Lara, jakiś z osobowością swoją. Po prostu aż ciężko w to uwierzyć. No i oczywiście teraz jak wzięłam apteczkę, to mnie prawie nie dotykają. <laughs> Jasna norma. No właśnie, tak myślałam, że jak wezmę apteczkę dużą, to praktycznie mnie w ogóle nic nie zrobią. Okej, jeżeli nie chcecie wracać przez te ostrza, polecam nie wracanie przez nie, to tutaj nam się otwiera dodatkowe przejście. I lepiej bardzo szybko <laughs> przez nie wychodzić, dlatego że no, te skarabeusze będą nas ścigały przez jakiś tam czas. Nie! Jezu! O, nie! Boże! Ja pierniczę! Jezus Maria, no! I tak w kretyński sposób po prostu <laughs> idziemy tutaj i tracimy straszną masę czasu. O mój Boże, masę czasu, apteczek i nerwów. Nie wiem, kto wpadł na idiotyczny pomysł zrobienia tutaj tych skarabeuszy, które mają po prostu siłę, nie wiem, byka jakiegoś. Jezu, jeszcze więcej, pewno, za mało was jest, za mało, tak, za mało. Jeszcze więcej mi spadajcie na głowę, jeszcze mi z jakiejś dziury powychodźcie. Tak, bo bardzo mało was tutaj jest, bardzo mi was brakuje, naprawdę. Jestem taka, taka samotna po prostu. Lara jest taka samotna w tych grobowcach i na pewno jej się bardzo przyda towarzystwo.
Nie wiem, czemu spadają klatki. Przepraszam za to. Pewnie i one padły ofiarą skarabeuszy. <laughs> Dobra, tu sobie zapiszemy. Przepraszam Was na sekundkę. No dobrze, już jestem. Nie mam bladego pojęcia, czemu leciały klatki, bo miejsca na dysku mam bardzo dużo <laughs> na nagrywanie, więc zupełnie nie wiem, skąd ten spadek klatek, ale mam nadzieję, że już będzie w porządku. Won ode mnie. No mam nadzieję, że po drabince się nie umiecie wspinać, więc... O rany. <laughs> Po prostu odcinek z przygodami, naprawdę. Dobra. Łyczek cappuccino. Dobra, nie w tę stronę. <laughs> Zupełnie nie w tę stronę. Ej, Lara, kurczę. Ta, z tego, co kojarzę, będziemy musieli znowu przez te wszystkie, tak, przez te wszystkie liny przechodzić teraz. O mój Boże. Nie, no ja się zabiję <laughs> chyba. Naprawdę. Strata dwóch dużych apteczek w jednym levelu. Uwierzycie w to? Ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. I jeszcze zabawa kolejna z tym. Bo musimy się dostać na tę trzecią linę, niestety. Znowu. I tam wskoczyć, bo tam z tyłu jest zakończenie levelu. No nic. Zasada taka sama. Jeżeli mi w tym momencie nie wyjdzie, to przerywam nagrywanie. I radźcie sobie sami. <laughs> Nie żartuję. <laughs> Przerywam nagrywanie. I ciekawe, czy jestem, czy z tej liny byłabym w stanie doskoczyć tam. Podejrzewam, że ten eksperyment będzie mnie kosztował życie, ale dobra. No, tak myślałam. Dobra, ale to jeszcze raz próbujemy w takim razie, bo ta próba była <laughs> zniszczona przeze mnie. Przez moje próby ułatwiania sobie życia. <laughs> Troszkę nierozsądne. Chociaż czasami są takie bugi albo po prostu twórcy nawet nie przewidzieli, że można gdzieś tam dojść w jakiś inny sposób niż oni by sobie życzyli tego. Dobra, okej. No to w takim razie spotykamy się może jak doskoczę tam, albo nie, jeszcze jedna próba. <laughs> Jeszcze jedna tak sobie, o. Trzymajcie kciuki tam, proszę was. Naprawdę. Bo ja czuję tę karmę z przyszłości. <laughs> Będę sprawdzać, czy trzymacie kciuki. Naprawdę. Zabawa na tych linach to jest <laughs> najgorsza rzecz w Tomb Raider 4. Przynajmniej in my humble opinion. Nie wiem, czy nie jestem troszeczkę za wysoko, żeby tam doskoczyć w tym momencie. No. O Boże. Jeszcze jedna próba. <laughs> Taka jeszcze jedna malutka próba. Okej. Ogólnie gra zaczyna się robić dość ciekawa. Znaczy, zaczyna się robić. <laughs> Oczywiście znam grę, ale no dobra. Okej, no to już trudno. W takim razie... Albo dobra, jeszcze jedna. <laughs> Bo mam coś do powiedzenia. Gra nabierze, jak to się mówi, rumieńców wkrótce. Już właściwie nabrała, ale mimo wszystko to jest, no jakby na to nie patrzeć, początek gry. Więc no. Aleksandria to będzie, to jest jeszcze właśnie taki początek gry. Natomiast później jak już dostaniemy do Kairu i tak dalej, to już się zrobi bardziej ciekawie, <laughs> znaczy ciekawie jak ciekawie, to też jest ciekawie, ale zrobi się bardziej, nie wiem, ciężko. To na pewno. Ale jedyny plus jest taki, że nie będzie już po 7 sekretów, 5-7 sekretów na level, będzie jeden góra, 2. Więc to już jest pocieszające <laughs> troszkę. Nie. Dobra, okej. Spotykamy się, jak ja tam doskoczę. Okej, udało się. <laughs> Powiem wam, że nie wiem, która to jest próba właściwie. Pierwsza albo druga. Po wyłączeniu nagrywania. Więc nie jest źle, moim skromnym zdaniem. Jeżeli gdybyś mi się jeszcze mogła nie spaprać teraz na dół, Lara, to byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. No! Dobra, zapisujemy, bo ja czuję, że ja za chwilę spadnę gdzieś tam <laughs> idiotycznie i będę musiała to przechodzić od nowa. A naprawdę, to mnie przerasta troszeczkę. <laughs> Zresztą wiele rzeczy w Tomb Raiderze mnie przerasta, ale to wyjątkowo.
Dobra. Uff. I tak nas czeka zdobycie jeszcze piątego sekretu, ale piąty sekret już taki, nie wiem, taka... O! Wiedziałam, że coś takiego się wydarzy. Zapomniałam, źle zrobiłam. Piąty sekret już będzie taka wisienka na torcie, już będzie bardzo, bardzo prosty. Można go przeoczyć, ale ogólnie będzie bardzo prosty do zdobycia, wręcz banalny, <laughs> zwłaszcza w porównaniu, Jezus, z tymi. Ja pierniczę, jak mnie to wkurza. Zwłaszcza w porównaniu z tymi, więc już naprawdę wszystko, co straszne i okropne w tym levelu jest za nami, natomiast to, co straszne i okropne w kolejnych levelach, dopiero przed nami. <laughs> Ale spokojnie, do końca Aleksandrii zostaną nam teraz tylko dwa levele, więc... I to w dodatku jeden będzie bardzo krótki. Więc myślę, że spokojnie damy sobie radę. No. Dobra, trzymajcie kciuki, żebym się nie zwaliła tam. O, super. <laughs> Mam nadzieję, że trzymaliście. Jeżeli nie, to cóż, widać, sama jestem taka zręczna i szprytna. Chociaż to akurat bardzo mocno <laughs> wątpię. Bardzo mocno. No. No patrzcie, jaka dziadyga bazarowa. <laughs> Okej. Aha, dobra. Tak sobie patrzę. What the fuck, <laughs> czemu nie jest podniesione? Zapomniałam oczywiście o tym. Okej. Tam do przodu, <laughs> znaczy do przodu, za tym jest już wyjście z levelu praktycznie. Natomiast tak jak mówiłam, tutaj jest jeszcze piąty sekret. To jest no, do zdobycia w ten sposób. Jest bardzo prosty, ale można go przeoczyć. Jak już jest zmęczonym na przykład innymi sekretami albo ogólnie główkowaniem w tym levelu, chociaż tutaj nie było dużo główkowania. No ale ogólnie tak czy inaczej można go przeoczyć. No i znowu dostajemy Uzi zamiast naboje do Uzi. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd w takim razie jeszcze, co my tu mamy. 1050 Uzi, 6 rewolwerów, 204 normalnych naboi do Shoguna i 84 tych rozpryskowych. No, nie wychodzi mi.
8 granatów, 4 super granaty jakieś, 4 flash ammo, nie wiem, co to jest, jakiś rozbłyskowy, nie wiem. 20 normalnych strzał, 20 zatrutych strzał, 30 wybuchowych strzał, 195 flar, 47 i 22 apteczki. I jeszcze mamy zasady gry w Seneta, super. Wiecie, te apteczki, te flary to jest nic, tylko te zasady gry w Seneta to jest coś. <laughs> Okej, dobra. Grzecznie i ładnie schodzimy sobie do następnego levelu. I sobie zapiszę jeszcze. Bo ja czuję, że ja, wiecie, mam tak mało życia, że tutaj maleńkie jakieś spadnięcie gdziekolwiek może niestety być to. Okej, oczywiście scenki mi nie nagrało, dlatego ja tę scenkę dla Was dokleję z Tomb Raider Chronicles, o ile będzie działała ta stronka, ponieważ ostatnio nie dokleiłam dla Was scenki, bo ta stronka nie działała. Nie chciały mi się ściągać filmiki z tej stronki. Wobec czego, jeżeli będzie działała, to oczywiście dokleję dla Was ten filmik. A znajdujemy się aktualnie, moi kochani, w Guardian of the Semerkhet. Dokładnie. No jest to też długi level, ale wydaje mi się, że jednak trochę prostszy niż tamten. Mamy fajny dywan czerwony, opleciony jakąś liną. Sarkofagi. Te sarkofagi mi przypominają bardziej jakieś, nie wiem, średniowieczne katakumby. <laughs> Takie bardziej brytyjskie gdzieś tam, jakieś podziemia Croft Manor niż ten, tylko te malowidła naścienne przypominają, że to jest Egipt. Dobra, no to tyle w takim razie na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Przepraszam za wszystkie faile, chociaż wiem, że Wy je bardzo lubicie. <laughs> No i widzimy się w takim razie w Guardian of the Semerkhet. No, to trzymajcie się i cześć.
For I have served the god of light, Horus, at the time of plagues. To read this inscription means that the ruler of darkness.
That the ruler of darkness is free. Set is released to walk abroad amongst the mortals, enlisting his armies of the night to serve him. He who removes the amulet and releases the dark power of Set shall summon the sun god Horus, for only the power of light will again imprison him.
By the power of the amulet and armor of Horus shall Set the ever-living be confined for all eternity. Summon the might of Horus through the light of the millennial constellations into his temple beneath the ageless pyramid, into his likeness set in stone. With his amulet and his armor, he is once more poised to battle and defeat Set.